Uff, dziesięć <laughs> miesięcy roboty przy, przy Europejskim Festiwalu Konnym. Europejski Festiwal Konny to jest, to są obchody święta konia. Jedno z miast Stowarzyszenia Euroequus co roku pełni taką funkcję. W tym roku Wrocław był tą stolicą. W związku z tym pomysł na Europejski Festiwal Konny. Nikt nie robi takiej imprezy. To jest dziewięciodniowa impreza, dziewięć dni intensywnych pokazów, działań wokół koni.
Jest nas coraz więcej na Partynicach. Oprócz tego, że cieszymy się tym, co dzieje się na torze, to spędzamy tutaj z sobą czas. To, co się dzieje tutaj na Partynicach, jest dostrzegane i doceniane za granicą i to nas cieszy, ale o tym zdaje się najlepiej zaświadczacie Państwo, przychodząc tutaj coraz liczniej w tych pięknych wydarzeniach uczestnicząc.
Sobota, pokaz ras koni. Po raz pierwszy w Polsce takie wydarzenie.
Masę ludzi nas dziś odwiedziło, super nagrody, świetne jazdy, a jednocześnie mamy też pokaz pięknych ubrań i kostiumów.
Następnego dnia część koni pokazaliśmy podczas Wielkiej Wrocławskiej. Wielka Wrocławska, ogromny sukces, prawie dziesięć tysięcy ludzi. Pokazy koni z ras koni, które bardzo się publiczności podobały.
Wielka Wrocławska, wielkie emocje, ale to wszystko byłoby niemożliwe, gdyby nie wy, nie wasza obecność. Zmieniają się wrocławskie Partynice, są właściwie dostępne i otwarte i gościnne każdego dnia. Czekają na wrocławianki i wrocławian. Dziękuję, że jesteście.
Później przez tydzień przegląd filmów o koniach, konie i ludzie. I takiej imprezy też nie było jeszcze. To jest pierwszy przegląd, bo nie nazywajmy tego jeszcze festiwalem, bo to było pięć filmów. Pierwszy przegląd filmów, których głównymi bohaterami są konie. Szkolenia trenerów nurtu naturalnego. Justyna Rusińska, doskonały trener. Katarzyna Jasińska, kolejna doskonała trenerka nurtu naturalnego i Julia Opawska, jedyny trójgwiazdkowy trener Pata Parellego w Polsce. Czy szkolenie Working Equitation, z najlepszych zawodników tej konkurencji w Portugalii, właściwie na świecie, bo tam ten ruch jest najmocniejszy.
Okay, it's a pleasure to be here um, on this festival. I think that um, it's a huge step uh, for the work equitation in Poland to be a part in a, in a festival.
Sesja naukowa z gośćmi z zagranicy, z Niemiec, z polskimi fachowcami, ale uwaga, trochę inna od, od innych sesji naukowych, ponieważ większość prelegentów nie była z branży końskiej. Sobota to wisienka na torcie, fantastyczne pokazy. Bogusław Linda z Bogdanem Czarnikiem, Rafał Dolata, to ta sama klasa.
Cześć, dzień dobry. Witamy wszystkich serdecznie z uroczego miasta Wrocław, które słynie z pięknych koni.
Pięknych kobiet.
Wspaniałego toru.
Paweł Jachymek z Pszczelej Woli, spod Lublina. Fenomenalny pokaz, ogień, skok w mur, absolutne posłuszeństwo konia, zamykanie konia w skrzyni.
Wspaniałe miejsce, wspaniały czas, wspaniali ludzie.
Blanka Satora w fenomenalnym pokazie z ogniem na koniu rasy andaluzyjskiej.
Bardzo dużo eventów, wyścigi konne, zawody bez ogłowia, czyli coś, czego praktycznie nigdzie nie można zobaczyć.
Absolutna gwiazda pokazu, Gari Zoher. Jest taka szkoła francuska, to mogę chyba z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, taka pierwsza liga układaczy koni, chyba takich nazwę, bo to nie jest tresura, to nie jest cyrk, to jest połączenie elementów troszeczkę cyrkowych, ale z ogromnym naciskiem na hiszpańską szkołę jazdy, taką klasyczną.
Beautiful, nice um, competition. It was amazing to see that. Atmosphere amazing.
I w końcu mistrzostwa w jeździe bez ogłowia. Prawdopodobnie jesteśmy jedyną instytucją, która organizuje i to konsekwentnie, bo, bo to, jak mówię, szósta edycja te mistrzostwa. W tym roku przełom w tych mistrzostwach, bo pojawił się Piotr Morsztyn.
Powiem szczerze, że jestem pierwszy raz na takich zawodach bez, bez, bez ogłowia. Jeżeli chodzi o sam festiwal, to wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pomysł. Bardzo dużo, widzę, jest publiczności.
Uważam, że jest to genialny sposób na to, żeby podnosić świadomość jeździecką.
Jestem bardzo zadowolony, że taka impreza mogła się odbyć na tak wysokim poziomie.
Dużo tego było, ale to nie koniec. W przyszłym roku e, mamy pomysły na kolejne imprezy, które będą przyciągać e, wrocławian na tor wyścigów konnych. Pomysłów na pewno nam nie zabraknie. Dziękuję bardzo.